Witam w następnym odcinku. Wróciłem na to jezioro w Lubczynie. No i co, dzisiaj wejdziemy do wody, bo nerki są. Trochę wiatr wieje. Lekko wzburzone to jezioro. Sprzęcik czeka. To co, wchodzimy do wody. Pierwszy sygnał, kapselek. No, coś czyściutko w tej wodzie. Ciężko się chodzi, bo dość duże fale. A sygnalik na żywo. Stary kapsel. Bo cóż innego. No, a tyle co wam mówiłem, że jest czyściutko. Tu dwa sygnały już pod rząd. Nie wiem, czy mnie w ogóle będzie słychać, bo wieje strasznie wiatr. Niekopnięte. Ciężko na takich falach namierzyć w ogóle. Następny urwis, leszek. Włączę się na jakimś ciekawszym sygnale, o ile będzie. Jest ciekawszy sygnał niż kapsel. A jest to 10 groszy PRL. Aż śmieszne, że tu PRL wychodzą. Biło jak wściekłe, a to pokrywka. Ktoś tu ogórki chyba kisił. Dobra, zrobiłem chwilę przerwy na kawkę.
Dzisiaj już mam kubki, nie to co ostatnio. Spartańskie warunki. Może ktoś spyta, dlaczego dwa? A bo jestem dzisiaj akurat ze swoim szczęściem. Woda się już pięknie gotuje. Czas zalewać. A, trochę gorący ten garnek. O, przelało się. Nie żałowałem po prostu. Dobra, już po przerwie wracamy do tej wody. No dobra, widzimy się w wodzie. Dobra, jestem przy wodzie. Powiem wam, że pogoda to mi się nie udała przez ten wiatr. No ale tyle kilometrów przejechałem, że szkoda jechać do domu. Jest sygnałek. Kopiemy. I pierwszy sygnałek po przerwie. Bosman szczeciński. <laughs> Jakiś niski sygnał. O! No wiesz, siateczka po grillu. No na razie to tam położę, bo nawet nie mam gdzie tego do kieszeni włożyć. Potem się wyrzuci. Muszę się też dowiedzieć, czy można kupić mniejszą cewkę do tej Xterry. Będzie lepiej kosić. Szczególnie w wodzie. Druga już pokryweczka. Ta już trochę poleżała. Ewidentnie ktoś tu ogóreczki kisił. <laughs> No powiem wam, że już prawie od samego początku do końca doszedłem. No i lipa, same kapselki. I ten jeden PRL. Nie licząc tych pokrywek od słoika. <laughs> Teraz to już w ogóle cisza. Z dobre 20 minut. No ostatnio więcej wychodziło na plaży niż w wodzie wychodzi. W sumie odkryła mi się trochę ta plaża, może i po niej pochodzę chwilkę. Wcześniej był większy ten stan wody. No, jakiś sygnałek jest. A zrywka niestety. Trudno, przynajmniej posprzątamy trochę. Piękny sygnałek. Już mówię, co to było. Jakaś moneta. <laughs> 2 złote PRL. Może jak doczyszczę, to jeszcze to pokażę. Masakra, plaża z PRL samo. <laughs> Teraz niech gubią, a nie kiedyś. Kiedyś to mnie nie interesuje. Chociaż złoto z kiedyś też może być. Nie pogardzę. Macie na żywo następny sygnałek. Też koło tego kamienia dużego. No i widzę na wierzchu kapselka. Jakże kochanego. Proszę bardzo, Somersby. Ktoś wypił i mnie denerwuje. O, woda może tak z 3 stopnie ma. Zimna jest, zimna. Następny sygnałek znowu PRL. <laughs> Tym razem złotówa. To taka dosyć ładna. Czytelna.
No trudno, ważne, że cośkolwiek wychodzi. Dobra, idę podładować kamerę, coś zjeść. I jeszcze wrzucę na chwilę do wody i może potem jeszcze taki kawałek plaży przejdę. Pączuś elegancko jedzony, żeby mieć siłę dalej grzebać. Pierwszy sygnałek po przerwie. Kapselek oczywiście. O, czekajcie, nie. Jest jeszcze 2 złote, super. Trochę poleżało, już ciemne. No ale przynajmniej nie PRL. Super. Dobra. Dobra, wychodzę z tej wody. Nic ciekawego nie było poza tymi dwoma złotymi. No i tymi perlami. I chyba pochodzę trochę też na plaży. Tu się trochę odsłoniła. Ostatnio jak tu byłem, to tutaj woda wszędzie była. Też nie wiem, czy oni piachu nie nawieźli świeżego. Przejdę, zobaczę się, może coś jeszcze znajdę. Ale już całej nie będę chodził, no bo ona już przeszukana przez nas ostatnio była. No, jestem w tym zakolu, co stała woda. Przelecę to. Zobaczymy, czy coś wyjdzie. I potem już będziemy kończyć na dzisiaj. Pierwszy jakiś lepszy sygnał na plaży. 2 grosze. Dobra, pokażę wam, co znalazłem w wodzie. Kupę kapsli. Dwie pokrywki od słoików. W sumie 3,10 PRL. 2 zł i 2 grosze. Z tym, że to 2 grosze znalazłem już na plaży chodząc. Niestety nic więcej mi się tam nie udało znaleźć. No, parę kapsli. Nagrywam wam już z domu, bo padła mi bateria niestety i tam już nie mogłem nagrać. O, a tu moje akwarium. No dobra, żegnam się dzisiaj już z wami. Także do następnego odcinka. Zostawcie tam jakieś łapki, jak możecie. Trzymajcie się, cześć.